Głosem eksperta. Podcast zawiera lokowanie marki.
Do wysłuchania podcastu zaprasza Alior Bank, bank z kredytami hipotecznymi.
Agnieszka Zaręba, dzień dobry. Przychodzi do banku Kowalski, który chce kupić mieszkanie. I co dalej? Porozmawiajmy dzisiaj o całym procesie przydzielania kredytu. Jakie trzeba mieć dokumenty? W jaki sposób sprawdzana jest zdolność kredytowa? Jakie są najczęstsze problemy, błędy i wyzwania? O szczegółach opowie dzisiaj Piotr Rosłan z Alior Banku. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Piotrze, opowiedz nam, jak wyglądają te pierwsze kroki. Wczujmy się w rolę człowieka, który chce kupić mieszkanie i potrzebuje kredytu.
Mhm. Kredyt hipoteczny, no, jest taki magiczny produkt, który wydaje się taki bardzo skomplikowany, bardzo złożony. Ja chciałbym odczarować trochę to podejście, dlatego że kredyt hipoteczny jest takim kredytem, który tym różni się od innych, że jest tylko w wyższej kwocie niż standardowa pożyczka gotówkowa i na trochę dłuższy okres kredytowania. Wiemy oczywiście, że ma swoją specyfikę, ale w bankach są osoby, które absolutnie przez ten proces potrafią przejść bezboleśnie. W związku z tym zachęcamy do takiego kontaktu. A jeżeli chodzi o sam proces, no, jeżeli jesteśmy już szczęśliwymi posiadaczami jakiejś oferty kredytu, przepraszam, jakiejś oferty nieruchomości, którą chcielibyśmy sfinansować, nie pozostaje nam nic innego, jak udać się do banku i wstępnie sprawdzić swoją zdolność kredytową. To jest jeden z tych takich ważniejszych pierwszych kroków związanych z podejściem do kredytu hipotecznego, kiedy już ta zdolność kredytowa wstępnie na danych deklaratywnych, to żeby była jasność, banki przy wstępnej ocenie zdolności kredytowej nie oczekują dokumentacji kredytowej. Idziemy, mówimy, jak wygląda sytuacja, ile zarabiamy, jakie mamy zobowiązania kredytowe, ile osób jest w gospodarstwie domowym, czyli takie podstawowe informacje, które nie wymagają jakiejś specjalistycznej wiedzy na ten temat. I po drugiej stronie siedzi pracownik banku, który jest w stanie te informacje przetworzyć i podać tam orientacyjnie naszą zdolność kredytową, która oczywiście jest uzależniona już od innych parametrów produktowych, ale może o tym troszeczkę później.
A czy możemy taką zdolność kredytową sprawdzić sobie samodzielnie? Czy są takie narzędzia?
No i jest taka możliwość. Na rynku są dostępne wszelkiego rodzaju symulatory. To są narzędzia ogólnodostępne na stronach internetowych banków. Można samemu wprowadzić dane. Oczywiście one z założenia są symulatorami uproszczonymi, prawda? Uproszczonymi, czyli ta zdolność kredytowa wstępna nie będzie tak przeprowadzona perfekcyjnie, jak na przykład w przypadku tego, co zrobiłby pracownik banku, ale niemniej jest to pewien pogląd na to, na co nas stać, jeżeli chodzi o kredyt hipoteczny.
A czy i w jaki sposób można podnieść swoją zdolność kredytową?
<laughs> Możliwości jest na pewno kilka. Jedną z takich podstawowych, kiedyś bardzo często wykorzystywanych jest kwestia współkredytobiorcy, czyli mieliśmy zazwyczaj do czynienia z osobami młodymi, które gdzieś tam pojawiały się na rynku pracy, te dochody nie były jeszcze wystarczające, aby móc udźwignąć takie duże zobowiązanie. Wtedy do kredytu przystępowali rodzice, z reguły to byli rodzice, którzy mieli swoją ustabilizowaną sytuację finansową, Zdecydowanie większe dochody i taka konstrukcja pozwalała na to, żeby ta kwota kredytu była zdecydowanie większa. No a druga opcja, jaka jest na stole, to jest kwestia, no wiemy o tym, że sami sobie podwyżki nie damy, ale moglibyśmy na przykład spróbować zagospodarować kwestię swoich zobowiązań finansowych. No wszyscy doskonale wiemy, że są pewne limity w kartach, limity w rachunkach osobistych, pożyczki gotówkowe, wszelkiego rodzaju zobowiązania w postaci raty 0%, ale to są zobowiązania. I mając tego typu zobowiązania i ubiegając się o kredyt hipoteczny, musimy liczyć się z tym, że one mogą ograniczyć naszą zdolność kredytową. Jest takie ryzyko. No i jakie jest na to lekarstwo? No ewentualnie zmniejszenie limitu, jeżeli z niego nie korzystamy, wycofanie się z tego limitu, dodatkowa spłata pożyczki gotówkowej, być może wycofanie się z jakiegoś innego zobowiązania kredytowego. No to jest coś, co ewentualnie, na co możemy mieć realnie wpływ, jeżeli chodzi o naszą ocenę.
A czy zawsze potrzebni są ci tak zwani poręczyciele, czyli współkredytobiorcy, czy tylko w takiej sytuacji, gdy nasza zdolność kredytowa nie jest wystarczająca?
Nie, z reguły to jest tylko związane z naszą zdolnością kredytową. To jest taka najczęstsza praktyka. Kiedyś jeszcze były kwestie związane z własnością nieruchomości. Występowali rodzice, którzy byli po części jakimś, nie wiem, właścicielem działki, gruntu, na którym ktoś chciał budować dom, ale w tej chwili to jest rzadkość. W tej chwili bycie współkredytobiorcą wiąże się wyłącznie tylko z oceną zdolności kredytowej.
Czyli mamy za sobą ten pierwszy krok, udaliśmy się do banku, sprawdziliśmy, że nasza zdolność kredytowa jest wystarczająca. Jakie są kolejne kroki? Czy to już jest ten etap, w którym musimy skompletować teczkę z dokumentami, a jeżeli tak, to co powinno się w niej znaleźć?
To jest już ten etap. To znaczy, ja może powiem na przykładzie Alior Banku, prawda, w naszej perspektywy taka wizyta ze wstępną oceną zdolności kredytowej, czyli te dane, mimo że są deklaratywne, Alior Bank przygotowuje spersonalizowane formularze informacyjne, czyli mówimy tu o dokumencie, który jest dosyć już precyzyjną oceną zdolności kredytowej. W oparciu o ten dokument każdy już wie, jaką ma zdolność kredytową i co może zrobić ze swoimi finansami w tym zakresie. Pozostaje nic innego jak przygotowanie checklisty. No, w żargonie bankowym mówimy o checkliście, czyli liście wymaganych dokumentów do wniosku kredytowego. Ta lista jest spersonalizowana, to znaczy ona zależy od tego, po pierwsze, co jest przedmiotem finansowania, czy to jest zakup na rynku pierwotnym, czy to jest zakup na rynku wtórnym lokalu mieszkalnego i oczywiście jest spersonalizowana pod kątem źródła naszego dochodu. Jeżeli zupełnie inny zestaw dokumentów jest dla osób, które uzyskują dochody z umowy o pracę, zupełnie inny zestaw dokumentów dla osób prowadzących działalność gospodarczą, czy jakichkolwiek innych źródeł akceptowanych przez bank.
No i teraz zbieramy te dokumenty i co dalej?
Kiedy mamy już zebrany komplet dokumentów, wbrew pozorom on nie jest taki obszerny. Pamiętajmy o tym, że w przypadku zakupu nieruchomości na rynku pierwotnym z reguły gro dokumentów stanowią dokumenty związane z samą inwestycją, a nie z naszą sytuacją finansową. Jeżeli mamy już zebrane dokumenty, pozostaje nam nic innego, jak wypełnić wniosek kredytowy i udać się do banku celem jego złożenia.
To w takim razie jakie są najczęstsze błędy, wyzwania, korekty, które się pojawiają w tym procesie?
Chyba takim najczęstszym problemem, przynajmniej który my diagnozujemy, to jest kwestia danych na etapie deklarowanym, a danych, które później spływają na etapie danych udokumentowanych. To jest najczęstsza różnica.
Ale gdzie są rozbieżności? W wysokości zarobków?
Bywa tak, że mamy problemy z kwotą brutto, kwotą netto, a największe problemy mamy z dodatkami. To znaczy z naszej perspektywy wydaje nam się, że te dodatki związane ze zdolnością kredytową to jest coś, co bank zawsze weźmie pod uwagę i deklarując je, nie mamy zupełnie pojęcia o tym, że one dla banku niestety nie mają aż tak dużej wartości, czasami są ograniczone ze względów proceduralnych czy cokolwiek. To jest jeden z elementów tak bezpośrednio związanych z zdolnością kredytową.
To powiedzmy, co ma wartość dla banku, a które z tych dodatków nie są aż tak wiążące przy przyznawaniu kredytu hipotecznego.
Znaczy musimy mieć świadomość, że przede wszystkim dla banku źródło dochodów to jest coś, co musi być bardzo stabilne w dłuższej perspektywie czasu. Czyli mówimy o sytuacji, w której jeżeli uzyskujemy dochody, to one mają charakter powtarzalny, to jest coś, co bank ceni i bierze pod uwagę przy ocenie zdolności kredytowej. Wszelkiego rodzaju dodatki. To jest coś, co nie zawsze jest brane pod uwagę. Mówię to na przykład o prowizjach. Niektórzy mają wynagrodzenia, której częścią składową są na przykład prowizje, czy wszelkiego rodzaju bonusy. To te bonusy z perspektywy ich występowania raczej traktowane są jako coś, co występuje tylko w niektórych sytuacjach, a zatem bank dokonuje odpowiednich pomiarów i przyjmuje zupełnie inne wartości niż które realnie wpływają na nasz rachunek osobisty. To są tego typu komponenty, z którymi trzeba się liczyć i deklarując odpowiednie dochody już na etapie wstępnej symulacji, pamiętać i zapytać, czy rzeczywiście ten dochód netto, który podaliśmy, to jest nasz dochód z podstawowego wynagrodzenia, czy uwzględnia różne dodatki.
Czyli w praktyce oznacza to, że najbardziej stabilne z punktu widzenia banku są umowy o pracę na czas nieokreślony?
<laughs> No tak, to jest coś takiego, co na rynku w Polsce jest cenione najbardziej. No też pamiętajmy o tym, że jest to też jakby statystycznie największa grupa klientów czy kredytobiorców kredytów hipotecznych to osoby, które uzyskują dochody z umowy o pracę na czas nieokreślony, aczkolwiek umowa na czas określony w pewnych warunkach też jest przez bank akceptowalna.
Ale te umowy na czas nieokreślony oczywiście są mile widziane, są najprostszą konstrukcją, no i oczywiście nie wymagają wtedy udokumentowania szeregu innych składowych, które w ramach tego wynagrodzenia jest pobierane.
A co z samozatrudnionymi, z osobami, które są na jednoosobowej działalności gospodarczej? Często w ten sposób rozliczają się z przełożonymi, z szefem, z firmą, bo tak naprawdę obsługują jedną firmę. Co wtedy? Jakie dokumenty one mają przynieść?
To zależy od sposobu rozliczania się z Urzędem Skarbowym. Ja nie chcę wchodzić w szczegóły, bo oczywiście każdy ma pewną określoną formę współpracy. Część pracodawca kosztów ponosi, część kosztów jest przerzucona bezpośrednio na osobę wykonującą czy świadczącą tę pracę na rzecz właściwie zleceniodawcy, czy jakkolwiek. Z punktu widzenia działalności gospodarczej ważne jest dla nas to, jak długo ta działalność jest prowadzona. Jeżeli krótko, sprawdzamy, czy jest prowadzona w powiązaniu bezpośrednio z tą firmą, której teraz dotyczy na przykład prowadzona działalność gospodarczą, czyli mówimy tu o sytuacji, w której ktoś kiedyś był zatrudniony u jakiegoś pracodawcy, później zmienił charakter stosunku pracy, przeszedł na działalność gospodarczą i tak dalej. To wszystko jest akceptowalne, tylko to z perspektywy banku musi być uwiarygodnione i udokumentowane.
To porozmawiajmy teraz o rodzajach kredytu hipotecznego z okresowo stałą i zmienną stopą oprocentowania. Wady, zalety, różnice, ryzyka.
<laughs> Bardzo trudne pytanie. Powiem szczerze, że pamiętajmy może o jednej rzeczy. Kredyt z okresowo stałym oprocentowaniem jest też trochę kredytem ze zmiennym oprocentowaniem. No z tego prostego powodu, tak jak powiedzieliśmy, jest to stopa okresowo stała. W związku z tym musimy się liczyć z tym, że kiedy ten okres stopy stałej minie, znowu zostaniemy poddani aktualnej sytuacji rynkowej. Czyli krótko mówiąc, albo bank zaproponuje nam stopę zmienną na określonych warunkach, które będą adekwatne w tym czasie, no albo oczywiście zaproponuje nam pewną stopę stałą na kolejny okres, która też będzie odzwierciedleniem tego, co jest na rynku. Jeżeli chodzi o stopę stałą, pamiętajmy, że w tej chwili stopa stała jest zdecydowanie tańsza niż stopa zmienna. To jest fakt. W związku z tym z punktu widzenia wysokości kredytu, na przykład oceny zdolności kredytowej, stopa stała zdecydowanie jest pod tym kątem polecana. Jeżeli chodzi o perspektywy zmiany oprocentowania w najbliższym czasie, czyli dzisiaj biorę kredyt z oprocentowaniem stałym, a na przykład za rok oprocentowanie zmienne spada do poziomów stopy stałej, tego nie jesteśmy w stanie przewidzieć.
A czy jesteśmy w stanie przewidzieć takie sytuacje, żeby zapewnić sobie bezpieczeństwo finansowe? Na przykład w jaki sposób kredyt z okresowo stałą stopą oprocentowania wpływa na bezpieczeństwo finansowe kredytobiorców, zwłaszcza w czasach zmienności na rynku? No i z drugiej strony, jak to jest przy zmiennej stopie?
Jeżeli chodzi o stopę stałą, to oczywiście jakby takim głównym elementem tego rodzaju stopy oprocentowania jest to, że jesteśmy w stanie przewidzieć nasze wydatki w dłuższej perspektywie czasowej. Nie jesteśmy narażeni na zmianę oprocentowania. Wiemy o tym, że stopy zmienne to są stopy z reguły budowane na oprocentowaniu zmiennym zmieniającym się w cyklach 3-miesięcznych, 6 lub czasami 12-miesięcznych. Oczywiście to ma swoje plusy i ma swoje minusy. No, minusem jest to, że bardzo szybko reagujemy na wzrosty stóp procentowych. Doświadczyliśmy tego niedawno. Plusem jest to, że też bardzo szybko reagujemy na spadające stopy procentowe. Stopa stała oczywiście tego nie daje, no ale daje ten niewątpliwy komfort, że nasze miesięczne wydatki związane z obciążeniem spłaty kredytu hipotecznego są absolutnie przewidywalne. Dla gro osób, które zaciągają kredyt hipoteczny, to jest naprawdę bardzo ważne kryterium przy tym, aby ten kredyt był przewidywalny, no nawet w perspektywie najbliższych kilku lat.
To porozmawiajmy o długości okresu stałego oprocentowania. Jakie są dostępne okresy, na które można zablokować stałe oprocentowanie w Alior Banku i jakie są korzyści z wyboru dłuższego okresu w porównaniu z tym krótszym?
No niestety, warunki polskie są takie, a nie inne, w związku z tym stopa stała jest dostępna wyłącznie w terminie pięcioletnim, ale to i tak jest bardzo długi okres czasu. Mówimy tu o 5 latach, w których absolutnie nasza miesięczna rata nie ulegnie zmianie. Niestety terminy dłuższe w tej chwili na rynku nie są dostępne, no ale kto wie, może kiedyś to się zmieni.
O zmianach w takim razie trochę porozmawiajmy o zmianach stóp procentowych tym razem w kontekście aktualnych trendów na rynku finansowym. Jak przewidujecie zmiany stóp procentowych w najbliższej przyszłości? Jakie znaczenie ma to dla osób, które dzisiaj rozważają wzięcie kredytu hipotecznego?
Prognozy co do wysokości stóp procentowych to są ciągle prognozy. Pamiętajmy o tym, więc jeżeli mówimy o tym, co się wydarzy w najbliższym czasie, no to jest coś, co jest nie do końca przewidywalne. Wiemy o tym, że oprócz tego, że są pewne prognozy dotyczące sytuacji ekonomicznej, no to mamy jeszcze duży kontekst tego, co dzieje się za granicami Polski, która w przypadku stóp procentowych, czyli tej globalnej wioski ekonomicznej, no ma znaczenie. W związku z tym najbliższa perspektywa to jednak prawdopodobnie obniżka stóp procentowych, ale chyba niewielka, bo pamiętajmy, że nawet dzisiejsze stopy stałe, które są bardzo atrakcyjne w stosunku do stopy zmiennej, no ja może przypomnę, że jedną z ofert Alior Banku jest stopa stała w oprocentowaniu około 6,5%, prawda? Więc to jest dosyć atrakcyjne. Pamiętajmy, że stopa zmienna to jest mniej więcej WIBOR, dzisiaj to jest około 5,8 punkta procentowego plus marża około 2 punkta, czyli około 8%, czyli mówimy 6,5% stopa stała, mówimy 8% stopa zmienna. No, duża różnica. Duża różnica w przypadku dużych kwot kredytu to się naprawdę przekłada na dużą różnicę odsetkową i koszt kredytu. Więc biorąc pod uwagę ten pięcioletni okres i 6,5%, nawet jeżeli nastąpi spadek stóp procentowych trochę głębiej niż jest to przewidywane w tej chwili, to wydaje mi się, że ten kredyt w dalszym ciągu pozostanie atrakcyjny. A pamiętajmy, że te 5 lat To jest czas, który kiedyś się skończy i znowu przejdziemy na moment, w którym będziemy mogli zdecydować, czy stopa zmienna, czy stopa stała.
Zatrzymajmy się teraz na trochę dłużej przy kosztach, kosztach podstawowych i kosztach dodatkowych, bo biorąc pod uwagę osobę, która do tej pory nie miała do czynienia z bankowością, nie brała żadnego kredytu hipotecznego, to potrafi usiąść, sprawdzić, ile będzie ją finalnie ten kredyt kosztował i po prostu złapać się za głowę, pytając, ale jak to, dlaczego, z czego to wynika. Więc proszę bardzo, prosimy o wytłumaczenie.
Całkowity koszt kredytu. Magiczne słowo.
Ile i dlaczego tak drogo?
Tak, to pytanie zawsze pada. Pamiętajmy o tym, że to jest prognoza, to po pierwsze. Czyli ten całkowity koszt kredytu to jest coś, co prognozujemy w skali całego okresu kredytowania. No nikt nie mówi o tym, że zaciągając kredyt na lat 30, czy lat 35, czy na lat 20, nie okaże się, że spłacimy go wcześniej. W związku z tym ta prognoza nie będzie się miała nijak do rzeczywistych kosztów, które w związku z tym poniesiemy. I pamiętajmy też o tym, że my prognozujemy koszty kredytu w oparciu o aktualne stopy procentowe. No, wiemy o tym, że one mogą być za 10 lat dwa razy wyższe, ale za 10 lat mogą być też dwa razy niższe. W związku z tym, patrząc na koszt kredytu, to analizując ten element, można go podzielić na takie dwie składowe. Pierwsze to koszt zaciągnięcia kredytu hipotecznego, czyli coś, co nas kosztuje na wstępie. Jest bardzo ważne oczywiście. No i koszt kredytu, który jest prognozą tego, co się wydarzy przez najbliższe 30 lat. No ten drugi koszt jest absolutnie prognozą. Oczywiście patrzymy na niego. Są te słynne powiedzenia, że trzeba oddać bankowi 3 razy więcej niż się pożyczyło. No ale pamiętajmy o tym, że to jest kilkadziesiąt lat, prawda? Więc siłą rzeczy ten koszt musi być wysoki. Oczywiście przy założeniu, że ktoś dzisiaj ten kredyt zaciągnie, a za 30 lat go zgodnie z harmonogramem spłaci. A przecież można ten kredyt nadpłacać.
I co wtedy? Co w takiej sytuacji, gdy nadpłacamy?
W przypadku nadpłaty kredytu hipotecznego to jest zawsze z korzyścią dla nas. No, z kilku powodów. Po pierwsze, obniżamy koszt miesięcznych płatności. Oczywiście robiąc nadpłatę, jednocześnie nie skracając okresu kredytowania, możemy sterować naszymi miesięcznymi obciążeniami. Czyli krótko mówiąc, decydujemy się na wariant, w którym nasza miesięczna rata ulegnie zmniejszeniu. To w przypadku spłaty dodatkowej bez skrócenia okresu kredytowania. Wariant alternatywny to jest spłata ze skróceniem okresu kredytowania. To jest taki wariant, w którym nasza rata zostaje bez zmian w stosunku do pierwotnego harmonogramu, ale obniża nam się koszt kredytu z punktu widzenia odsetek, które musimy oddać bankowi, a zatem rata kapitałowa w takim przypadku zmienia swoją strukturę i rośnie. Tak wygląda sytuacja, jeżeli chodzi o te spłaty.
A jakie koszty dodatkowe mogą się pojawić w związku z zaciąganiem kredytu hipotecznego? Z czym powinniśmy się liczyć?
Właściwie nie ma żadnych kosztów dodatkowych. To znaczy wszystkie spłaty i nadpłaty W ofercie Alior Banku na przykład są zupełnie zwolnione z jakichkolwiek opłat. Wiemy o tym, że była na rynku dyskusja a propos rekompensaty, ale ta dyskusja już w tej chwili sprowadziła się do tego, że uznaliśmy, że te rekompensaty są zbędne. Ułatwiamy naszym klientom dokonywanie tego typu transakcji. To jest taka obopólna korzyść. Wiemy o tym, że kredyt, który jest szybciej spłacany, to jest jednocześnie kredyt, który być może w przyszłości nie spowoduje jakichkolwiek problemów, zarówno po stronie kredytobiorcy, jak i po stronie banku. Jeżeli chodzi o dodatkowe koszty, no cóż, kupując nieruchomość musimy liczyć się właściwie tylko z takim kosztem jak ubezpieczenie tej nieruchomości. No ale to chyba bez względu na to, czy się jest kredytobiorcą, czy nie, to na pewno takie ubezpieczenie warto mieć. No i to właściwie wszystko.
A czy kredytobiorcy mają możliwość refinansowania swojego kredytu hipotecznego, gdy na przykład zmieni się ich sytuacja finansowa?
Sama zmiana sytuacji finansowej z reguły nie jest powodem do refinansowania. Refinansujemy z reguły wtedy, kiedy chcemy zamienić kredyt, który jest droższy, na być może jakąś ofertę, która jest tańsza. Czasami wykorzystujemy jeszcze element tego, że refinansując kredyt możemy wydłużyć okres spłaty, prawda, w stosunku do pierwotnie udzielonego kredytu, ale to jest tego rozwiązania nie rekomenduję i nie polecam. Ale jeżeli chodzi o refinansowanie kredytu na opcję tańszą, powiem tak, w aktualnej sytuacji w Polsce jest to możliwe, ale pod warunkiem, że będziemy się refinansowali ze stopy stałej na inną stopę stałą. Czyli w okresie stopy stałej nie ma możliwości refinansowania kredytu na stopę zmienną.
A jeżeli stopy procentowe spadną, to czy wtedy jest możliwość refinansowania kredytu?
Tylko na inną stopę stałą. Stopa zmienna nie wchodzi w grę.
Aha, czyli tutaj też w żaden sposób to nie będzie argument. No to porozmawiajmy też trochę o przyszłości kredytów hipotecznych. Jakie zmiany i innowacje w zakresie kredytów hipotecznych można przewidzieć w najbliższych latach? Jak Alior Bank planuje dostosować swoje usługi do zmieniających się teraz potrzeb klientów?
Ja kiedyś słyszałem takie określenie, że w kredycie hipotecznym wymyślono już wszystko. To było coś takiego, co wybrzmiało bodajże około 10 czy 15 lat temu i ja się z tym zgodzę. Zwróćmy uwagę na to, że z punktu widzenia konstrukcji tego produktu niewiele się już zmieniło. Mamy jakiś okres spłaty, mamy pewne formuły spłat, raty równe, raty malejące, mamy tak zwane okresy wykorzystania, okresy bez spłaty kapitału. Zupełny standard, ale wydaje się, że jest jeszcze bardzo dużo do zrobienia i wydaje nam się, że to jest właśnie ten najbliższy czas, kiedy kredyt hipoteczny zmieni się pod kątem sposobu jego procesowania dla klienta. Tu przewidujemy bardzo duże zmiany. Mówię tu po prostu o procesie udzielenia kredytu hipotecznego, który prawdopodobnie będzie ewoluował w stronę procesów zdalnych, czyli krótko mówiąc, będziemy mogli ubiegać się o kredyt hipoteczny, nie przynosząc do banku żadnej dokumentacji kredytowej. Pracujemy na skanach, pracujemy na obrazku, pracujemy na dokumentach zdigitalizowanych. No i oczywiście wszystkie formalności będzie można załatwić nie wychodząc z domu.
Tak przewidujemy, będzie wyglądał w przyszłości proces kredytów hipotecznych. Dzisiaj on jest trochę mieszany. To znaczy dzisiaj mamy trochę hipoteki cyfrowej, trochę hipoteki tradycyjnej. Wiemy też o tym, że klienci nie zawsze chcą być w pełni cyfrowi, nawet ci, którzy bardzo sprawnie posługują się swoimi smartfonami, ale gdzieś tam później na końcu przychodzi ten etap, kiedy ten kontakt z bankiem, ten fizyczny kontakt z pracownikiem, porozmawianie o umowy kredytowej, o treści umowy kredytowej, wyjaśnianie wątpliwości. Są pewne preferencje co do tego procesu, ale już nie zmienimy trendu. To znaczy w przyszłości ten proces jednak będzie procesem coraz bardziej cyfrowym i w naszej ocenie to są te trendy, które już się na rynku pojawiają i w tej chwili już wszyscy będą powoli te procesy cyfrować. Nie będę ukrywał, że Alior Bank też ma w planach taką cyfryzację procesu.
To jest ta, rozumiem, bardziej optymistyczna wersja, rozwojowa, a spójrzmy jeszcze na moment na tę pesymistyczną. Co z kredytobiorcą, który w trakcie tego okresu kredytowego traci pracę, traci źródło dochodu i bardzo obawia się, że w związku z tym straci także dach nad głową. Co się dzieje w takich sytuacjach? Czy tutaj bank jest otwarty na rozmowę? Czy od razu zabiera klucze?
Nie, zdecydowanie nie. Ja uważam, że na rynku panuje takie dziwne przekonanie, że bank właściwie jest takim, nazwijmy to, <laughs> było takie popularne określenie, krwiopijcą, prawda? Absolutnie nic z tych rzeczy. Jesteśmy otwarci, a poza tym też pamiętajmy, że po stronie kredytobiorcy są też pewne prawa. Ja może zacznę od tego najbardziej oczywistego programu, bo pamiętajmy o tym, że funkcjonuje w Polsce Fundusz Wsparcia Kredytobiorców. To jest naprawdę bardzo fajny program, który polega na tym, że jeżeli ktoś utracił pracę, źródło dochodów albo wysokość raty przekroczyła jakiś określony poziom, który jest zapisany w ustawie, która reguluje kwestię funkcjonowania tego funduszu, można się zwrócić do banku z wnioskiem o to, aby uzyskać dofinansowanie do swojej raty. To dofinansowanie według chyba ostatniej nowelizacji, ono chyba jest na poziomie około 3000 zł. To bardzo dużo. Czyli jak ktoś ma ratę w wysokości 2-2,5 tysiąca złotych, wręcz może uzyskać dofinansowanie na całą spłatę. To dofinansowanie, o ile pamiętam, to jest w tej chwili 3 lata. Czyli mówimy o tym, że ktoś, kto traci pracę, przez 3 lata będzie uzyskiwał spłatę raty kredytu hipotecznego za niego. Czyli z funduszu otrzyma środki, które zostaną przekazane na spłatę raty kredytu hipotecznego. Oczywiście ktoś zada pytanie, no okej, być może otrzymamy te pieniądze, ale będziemy musieli je zwrócić. Tak, to prawda, taka osoba, która uzyska dofinansowanie, musi zwrócić te środki, ale ma kilkuletnią karencję na to, żeby w ogóle zacząć je zwracać, to jest po pierwsze, a po drugie, one są nieoprocentowane. Czyli krótko mówiąc, jeżeli na przykład rata naszego kredytu wynosiła 2000 zł, przez rok otrzymywaliśmy dofinansowanie 14 tysięcy złotych, to potem te 14 tysięcy po prostu dzielimy przez okres spłaty, który może wynosić, nie wiem, chyba mogę nie być na bieżąco, ale chyba minimum 10 lub nawet 15 lat. Czyli krótko mówiąc, 14 tysięcy podzielone przez 15, Przepraszam, 15 lat, czyli rocznie to są naprawdę nieduże pieniądze. To jest bardzo fajny program, warto o nim pamiętać i to jest coś, co rzeczywiście pomaga. To jest taka realna pomoc finansowa, która jest dedykowana na taki bardzo trudny okres, jeżeli zdarzy nam się w życiu. No a druga sytuacja, cóż, no zawsze można udać się do banku i uruchomić tak zwany proces restrukturyzacji, czyli mówimy o tym, że indywidualnie ustalamy, jakie mamy możliwości i dokonujemy odpowiednich korekt w umowie kredytowej, aby dopasować się do sytuacji klienta. No to jest ta druga opcja. No a trzecia opcja, no może nie to, że bank kogoś eksmituje, prawda, ale mamy opcję sprzedaży dobrowolnej, czyli krótko mówiąc, w przypadku trudnej sytuacji finansowej klient zgodnie z przepisami prawa ma prawo ubiegać się o czas na dobrowolną sprzedaż nieruchomości. To trwa kilka miesięcy, to jest taki czas stabilizacji, w której rzeczywiście można wycenić tę nieruchomość, spróbować ją sprzedać i środki ze sprzedaży przeznaczyć na spłatę kredytu hipotecznego.
Bardzo serdecznie dziękuję za przedstawienie tego procesu, za podzielenie się wiedzą, a Państwu dziękujemy za poświęcony czas, za wysłuchanie. Jeżeli pojawiają się jeszcze jakieś pytania dotyczące procesu kredytowego, czy tutaj konkretnie w Alior Banku, to zachęcamy do tego, żeby zadawać pytania w komentarzu pod filmem na kanale YouTube Radia ZET. Piotr Rosłan z Alior Banku był dzisiaj moim i Państwa gościem. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję również.
Agnieszka Zaręba, dziękuję za uwagę. Do zobaczenia, do usłyszenia.
Głosem eksperta. Podcast zawierał lokowanie marki.